Udało się! Dobry wieczór, kochani. No witam Państwa, pięknie jest tutaj. Kochani, przywitałem się z Państwem jedną z pierwszych moich piosenek, do której czuję wielki sentyment. Zawsze mówię, że mam taki uczuciowy stosunek do tej piosenki, ponieważ jest to pierwsza piosenka, za którą z kolegą, autorem tekstu, dostaliśmy na naszym pierwszym festiwalu, no ładnych parę lat temu nagrodę. Pamiętam, on sobie kupił wtedy buty z tą kupił. Ale tak naprawdę to moje śpiewanie zaczęło się tak, że zadzwonił, słuchajcie, do mnie kiedyś do Krakowa z Warszawy, mówią, panie Włodecki. Ja mówię, Wodecki. No mówię, Włodecki mówi, pan do nas przyjedzie, my panu damy piosenkę, pan ją nagra, my ją wylansujemy. I ja przyjechałem do, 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 do Warszawy, wszedłem do studia, poznałem znakomitego kompozytora Piotra Figla i człowieka, który napisał pierwszy tekst do tej mojej pierwszej piosenki. Słuchajcie, facet nazywa się Wojciech Mann. To znają Państwo Wojtka, nie? <laughs> To do tego chudego z długim kurde. I tak powstała ta piosenka, z którą z kolei pojechałem na swoją pierwszą telewizję bodajże do Lublina. Słuchajcie, bałem się strasznie, miałem dwadzieścia lat, taki przerażony chłopaczek wsiadł do taksówki w tym Lublinie, żeby zawiózł na próbę. Taksówkarz puścił radio, bo jeszcze był radio normalnie taksówka. I wyobraźcie sobie, kochani, że w tym momencie poleciała na antenie ta moja pierwsza piosenka. No siedzę z tyłu, sobie myślę, kurde, śpiewam w radiu, no czas. A ten taksówkarz tak jedzie, mówi, wie pan co? Ja mówię, słucham pan, lubię tego Dąbrowskiego. Tak sobie pomyślałem, że dobry omen na to moje śpiewanie potem świetnie śpiewa. No i nagrałem tę piosenkę z zespołem Alibabki, no widzę na sali kilkadziesiąt Alibabek. Może wspólnie refreny, może wasi rodzice na pewno pamiętają. Muszla się nazywa piosenka. Znajdziesz mnie znowu, to było w Opolu, tam była orkiestra Górnego, to był sektor pierwszy, to było wszyscy klamali się tam lało, u nas nie leje. Panie nadają, panowie dodają. Hej! Poszukaj muszli na brzegu morza, w brunatnych algach, w zielonej wodzie. Nadejdzie chwila, gdy dojrzysz ją wreszcie, choć taka chwila nie zdarza się co dzień. Więc weź tę muszlę i niech ją osuszy wiatr, który dziewcząt włosy rozwiewa. Wspomnieniem lata, ze snu obudzona, wraz z tobą nieśmiało, nieśmiało zaśpiewa. Że znajdziesz na, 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 na mnie znowu, zatrzymasz przy sobie, ła, pa, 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 że niebo błękitne, na, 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 zakocham, ła, pa, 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 się w tobie, pa, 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 ka, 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 ka. A potem muszlę zabierzesz ze sobą do domu Kielcach, Warszawie czy Łodzi i uśmiech w cieniu pożółkłych firanek zszarzeje w kurzu na starej komodzie. Więc listy muszle i niech ją osuszy wiatr, który dziewczom włosy rozwiewa, wspomnieniem lata ze snu obudzona, wraz z tobą nieśmiało, nieśmiało zaśpiewa, że znajdzie mnie znowu, pa, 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 zatrzymasz, na, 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 przy sobie, pa, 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 że niebo, na, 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 błękitne, na, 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 zakocham się w tobie, pa, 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 pa. I razem, że znajdzie mnie znowu, pa, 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 zatrzymasz, na, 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 przy sobie, pa, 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 że niebo, na, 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 błękitne, na, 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 zakocham się w tobie, pa, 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 pa. Jeszcze raz wreszcie, że znajdzie mnie znowu, zatrzymasz przy sobie, na, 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 że niebo, na, pa, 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 błękitne, na, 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 zakocham się w tobie, pa, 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 pa. Panie jak w Opolu. Lepiej, bo nie leje. I tak, kochani, zaczęło się to moje śpiewanie, aż doszło do takiego momentu, w którym powinien wszystkich Państwa teraz bardzo serdecznie przeprosić. No, za to, że Telewizja Polska katuje Państwa moją skromną osobą od wielu lat bez mojej wiedzy, a co rzeczy winy. Kiedyś była taka audycja w telewizji, nazywa się Koncert Życzeń. Pamiętacie, kochani? No i oni w tym koncercie życzeń stanowczo za często puszczali piosenkę, którą nagrałem bardzo dawno temu. Moje dzieci w każdym razie mówiły: ojciec, nie śpiewaj tego kawałka, bo ile można. Ja tłumaczyłem, że to nie moja wina, bo o tym nie wiedziałem, w kółko puszczałem. Także jeszcze raz Państwa przepraszam, uważajmy tę sprawę za załatwioną, dobra? Dobra? Hmm. Wiedziałem, że się dogadamy. Kamysz. Ale ponieważ niedługo będzie znowu niedziela, nie mogą tego kawałka nie puścić. A ja chciałem wszystkim pań, paniom złożyć życzenia, no ciału przede wszystkim pedagogicznemu, podwyżki, zdrowia, przyjaciół, domu, pracy, uśmiechu, wszystkiego najlepszego, a piosenkę Oczarowanie śpiewa Zbigniew Wodecki. Proszę bardzo. Piękny standard. Jonasz Kofta napisał polski tekst. Fascination.
Czy to tylko chwila?